に着いたら食べ放題にさせてあげます。本部からいただいたお金はいっぱいあるんで。
ないんです。
え、
Mangą interesuję się już prawie 4 lata i doszłam do wniosku, że będę tutaj najbardziej pasować, że poznam ludzi takich jak ja. A przy okazji mam szansę na tym obozie wyżyć się artystycznie, robić to, co lubię, czyli rysować, chociażby składać origami, albo też projektować stroje, co na co dzień jest dla mnie nieosiągalne. Manga nadaje rytm mojemu życiu i można powiedzieć, że to wszystko się też w mandze zamyka. Na przykład gram na gitarze elektrycznej, ale gram czołówki tych japońskich seriali. Lubię rysować, <laughs> ale rysuję mangę, tak więc można powiedzieć, że wszystko się ze sobą ładnie zazębia. Bardzo chciałabym się nauczyć tak rysować, jak potrafią to robić profesjonalni mangacy. I w sumie od rysowania się zaczęło, dopiero potem przekształciło się to w jakąś większą pasję.